Warunek czwarty, kto może skorzystać z wakacji kredytowych. Czytamy. Artykuł 73 punkt 4. Zawieszenie spłaty kredytu przysługuje konsumentowi tylko w stosunku do jednej umowy zawartej w celu zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych. Własne potrzeby mieszkaniowe. No właśnie, zastanówmy się chwilkę nad tym. Jakim sposobem bank ma dojść, czy kredyt jest na własne cele mieszkaniowe? Odpowiedź na to pytanie jest prosta. Bank nie będzie sam weryfikował tego, tylko będzie opierał się na oświadczeniu klienta. Takie oświadczenie klient będzie składał wraz z wnioskiem. O tym mówi artykuł 73 punkt 7. Konsument składa oświadczenie pod rygorem odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych oświadczeń. Tutaj sprawa jest prosta. Składając wniosek o wakacje kredytowe, składamy oświadczenie, że ten kredyt służył zaspokojeniu własnych potrzeb mieszkaniowych.